Także znajdujemy się teraz w Anor Londo, pójdziemy sobie, e, spróbujemy w zasadzie zabić Aldricha w tym oto właśnie miejscu. Zobaczymy, jak to pójdzie. Mm, jeśli... Znaczy zrobimy sobie trzy podejścia generalnie. Jak coś, to później przechodzimy na P V P. Jak się uda, to pójdę stworzyć sobie tylko cud z jego duszy i najprawdopodobniej wtedy już zgarnę trofeum, osiągnięcie znaczy się, na Steamie za właśnie wszystkie cuda. Następnie co? Następnie po prostu P V P, tak czy inaczej. I potem będziemy kończyć, tak myślę, live'a. Spoko. Właśnie, to są oczywiście ustawienia nasze do P V P, także zapraszam serdecznie. To by się kurde przydało coś na odporność na magię. Wow. Czy właśnie coś zginęło za fogiem? Miałem takie wrażenie, że tak właśnie się stało. Co byłoby dość dziwne, szczerze mówiąc. Czy może nie aż tak dziwne, ale... Na przykład, na przykład przeciwnicy nas są w stanie zabić przez foga, więc czemu boss miałby ich nie zabić, nie? Raz, dla odmiany. Nie, tylko nie to. Auć. Czy najlepsza metoda na świecie na ten atak to jest po prostu... Au. On jest na ogień wrażliwy, nie? To jest po prostu pójście do przodu. Bo chyba w tej kolejnej fazie on będzie jakoś bardziej wrażliwy, coś tak czuję. Jak będziemy w to paskudztwo na dole atakować, czyli Waldricha właściwego w sumie ten ogonek. Te dźwięki. O, obrzydlistwo. Nie, tylko nie to! Proszę, tylko nie to! Okej, wystarczy i do przodu jest okej. Jest w miarę okej. No i teraz słuchajcie, pojawi nam się w drugiej swojej fazie. Jestem pewien, czy mimo wszystko ogień się najlepiej na niego nie będzie sprawdzał cały czas. Znaczy na pewno w sumie. Wysokiej ściany nie Lotrik możecie znaki postawić, jasne. Byłoby najlepiej, myślę. No, obrażenia, kurde, i tak są spoko. Jeny, ile jeszcze? Odrik, proszę, za pierwszym razem padnij. To byłoby super! To jest świetne. Że czasami jestem w stanie się schować. Dobra, nie jestem w stanie się schować za magią, znaczy za kolumną. Jako odporne, znaczy jako takie schronienie. To tak nie zadziała. Nie, tylko nie to!
Masakra ten atak. Jest naprawdę jego najpotężniejszy atak, jakiemu dysponuję. To się uda też, tak sądzę. Powinno być okej. Czekajmy na staminę może minimalnie chociaż. Jak on tymi kulami spamuje? Materią dusz chyba, nie? Znaczy... Nie do końca. No nie. Trzeba pod to najlepiej. Ojeny! Dobrze, poleciało dalej sobie. Świetnie. Namierzymy go. Nie trafiłem. Jak zwykle! Nie trafiłem w niego. Ognisty strzał będzie git, jasne. <gasps> Musiał sobie życie odzyskać jeszcze w ten sposób. No kurde, musiał, no. Mam głupie wrażenie, czy po prostu tymi ognistymi strzałami mniej mu robi niż zwykłymi. Może moja... No i znowu sobie życie odzyskał! Co za koleś. Bez przesady. Dobra, Zigbroj mamy cały czas. No i znika w końcu! Nie no, Zigbroj jeszcze... No nie użyjemy chyba, nie? No nie wiem, kurde, co o tym myśleć. Dobra, użyjmy, i tak mam tyle tego, nic nie bym nie zrobił w zasadzie. No to było niepotrzebne. Demo! To było tak niepotrzebne. Jeszcze raz. Szkoda tego Zigbroja całego. No ale jeśli to ma mi zapewnić zwycięstwo. A chyba tak się stanie. Tak! Chyba! Czy on zginął? Czy Aldrich... Tak! Aldrich nie żyje! Popioły władcy i dusza Aldricha jest moja. Pokaż skilla, właśnie pokazałem. Supreme, proszę, proszę. O, pięknie, za pierwszym razem, słuchajcie, padł. A bałem się go, bardzo się go bałem. Naprawdę, bardzo. To był boss, którego się chyba najbardziej bałem do tej pory, choć zostałem na tym streamie jeszcze uświadomiony przez was, że w sumie nie powinienem się go bać, a powinienem się bać najbardziej, i to zdecydowanie najbardziej, um, walki z Lothrikiem i Lorianem. Także, <laughs> no, to było całkiem ciekawe, powiem wam. Naprawdę to było całkiem ciekawe. <laughs> Okej. Chodźmy szybko sobie zrobić transpozycję i zdobyć osiągnięcia. Tylko nie zakładaj głowy Mika, spoko. Bo, bo po co, nie? Po co, po co?
Aha.
Jeszcze bym zginął, kurde. Eee, biskupów Głębin. To jest Aldricha.
Jest! Odblokowane osiągnięcie Mistrzostwo Cudów, słuchajcie. Mamy wszystkie cuda w całym Dark Souls trzy. W końcu, naprawdę nareszcie mamy wszystkie te cuda. E, I powiem wam, że w zasadzie to bardzo szybko zrobiliśmy. Możecie już się ustawić w tej wysokiej ścianie Lothric, niech będzie. W, um, I tam zaraz sobie pójdziemy w takim razie. Generalnie to jest też taka sprawa, że bardzo po zbroi zabójców, zabójcy smoków chciałbym przejść um, po ten pierścień. W zasadzie nawet wiem, gdzie on jest. Hmm, tylko że on jest dość daleko. Więc na razie nie będziemy tego robić. E, tak, korzystałem z tego łuku kompozytowego, wiesz, tylko że on aż taki dobry nie jest, jakby można było się spodziewać. Znaczy, ee, wolę ten zdecydowanie, który mam, wiesz, naprawdę zdecydowanie wolę ten, z którego teraz korzystam. Chodźmy na wysoką ścianę Lothric. Zobaczymy, czy będą wasze znaki jakieś. Eee, to co, powalczymy na łuki, nie? Jakoś może. Czy niespecjalnie, wam się to widzi. Łucznikiem to będzie całkiem spoko. No. Chodźmy na łuki wszyscy, słuchajcie. Cześć Gromek, witam serdecznie. Po raz kolejny. Hej, hej. Lećcie na łuki jakieś, słuchajcie. Chodźmy na łuki, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Myślę, że całkiem spoko. Ja ustawię sobie może nawet i ten drugi łuk. Kompozytowy na plus osiem? Nie wiem, zobaczymy. Czekam na jakieś wasze znaki tutaj, w tym oto właśnie miejscu. Zobaczymy, czy się uda. Może właśnie z tego kompozytowego bym nawet pokorzystał, wiecie? Troszeczkę. Słuchajcie, czy jest w ogóle ktoś chętny do P V P? Bo pamiętam, że wiele osób pisało, na razie żadnego znaku nie widzę, więc zastanawiam się, o co chodzi, bo hasło ustawione, więc już tutaj powinno być... O, właśnie. Rutherford, no proszę. Nauki, nauki, nauki. Nauki walczymy. Zobaczymy, jak to się sprawdzi, kurczę. Ja mam łuk na plus zero, to go ulepsz! Supreme. To go ulepsz. Ja na przykład broń zwykłą to mam też słabiutką, nie? Tą... E... Co to była? To była jakaś katana? Nie, to nie była katana, to była żądza krwi na plus pięć. Ej, to ja mogę z tego korzystać w sumie, tylko że to i tak nie jest na max ulepszone. A to miało być, to miało być P V P łucznikiem, więc no... Skorzystajmy z łuku, nie? Jest kusza. No dobra, może być. Kusza albo łuk. Niech będzie. <laughs> Sygnał bojowy? Użyj palców. No można. Aha.
Fajnie. Czekaj, ja chcę tutaj przyzwać kogoś jeszcze. Jest Reynard, którego pierwszego zobaczyłem, i Supremka. Kogo przyzywamy? No dobra, niech będzie. Czekaj, ja się uleczę na maksa i walczymy teraz. Teraz, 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 teraz walczymy. Dobra. To leczenie było dlatego, że po prostu jeszcze nie byłem nastawiony na walkę, nie? Już nie będę się normalnie w trakcie leczyć. Tak nie będę robić przecież. Ten kompozytowy mógłbym sobie ustawić chyba, nie? To by było nie najgłupsze. No. Patrząc na to, jak wygląda walka. Kompozytowy byłby naprawdę... O, ktoś mnie uleczył! Przepraszam, ja nie chciałem się leczyć w ten sposób. Czy ktoś mi ocenił wiadomość? To było niezamierzone przecież. <laughs> Jak to wygląda, kurde. Powinienem strzelać bez tego, nie? Po prostu. Nic nie obrażeń. Serio? A to powinniśmy mieć też, kurde, lekki ekwipunek, a nie jakieś takie tam, kurde, najcięższe. Nie no, w sumie on też mi jakieś mega dużych obrażeń zadaje, nie? Szczerze mówiąc. Też Kazimierz... Znaczy mi chyba delikatnie większe obrażenie zadaje, mam takie wrażenie. Kurde, no rolowałem wcześniej. Czemu? Kurde, ja nie jestem w stanie mu przerwać tego jednego ataku. O właśnie, widzicie? Trafiam go, a i tak leci sobie normalnie seria. Po chwili. O, trzydzieści dwa obrażenia. Będzie emocjonujące. Nie, zagramy chyba na miecze, chyba, tak, tak, chyba, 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 sądzę, wiecie? Tak to aż za długo będzie trwało. Okej. <laughs> Okay. Walka łuczników trzy godziny później, ta łuczników jeszcze. Wow. Ale obrażenia. Wow. Wow. Co tu się dzieje, słuchajcie? Co za dynamika! Nie wierzę w to. Berwał! Widziałem to!
Pięknie! Rea... Rutherford, porobiony zostałeś. jeden zero! Ale fajnie się walczyło. Usiądę sobie szybciutko. Nie mogę? Aha, bo... Nie no, mogę. G G, fajnie się walczyło, fajnie. No, ale myślę, że przejdziemy sobie na zwykłe miecze chyba. Ale tak to jest za mało dynamiczne. Wiesz co, nawet tutaj mogę się przełączyć w zasadzie na żądzę krwi, tylko to nie będzie mega skuteczne. No możemy, tak na farmienie sobie broń zmienialiśmy, to czemu i nie tutaj. No pokazałem wam, jak wygląda P V P na tym łuczniku, to mówię, to nie jest nic takiego naprawdę spektakularnego. Niestety. Także myślę, że moglibyśmy sobie ustawić coś takiego. To była ta tarcza? Tak, to jest to. To naprawdę lubię. Więc chwilę sobie, znaczy w chwilę sobie zmienimy szybko ekwipunek. Jezu, jak ja dziwnie gadam czasami. Eee, I jeszcze powiedzmy, że... Wiem, że będę wyglądać bardzo dziwnie. No, Supreme. No wiem, tam jest znacznie lepszy sprzęt. Ale wiesz, mówiłem już wcześniej, że poziom sto dwudziesty siódmy i coś koło tego, więc postaram się raczej tego trzymać. Dobra, nie, bo za dużo, za długo by potrwało, nie? Tylko czy jest sens w przyzwaniu kilku naraz, bo jak zaraz zginę, to co? Szalonego ducha sobie weźmiemy. Nie! Jak ja do ciebie nie trafiłem? Jak? Aha, krwotek, bo sam sobie go w sumie nabiłem, nie? Brawo, brawo demo, jeszcze zatrucie. Fajnie, Supreme! Dzięki! No kurde, naprawdę taki skrawek zdrowia! No ładnie! No ładnie! Ale kurde, czuję, że... Ah, jakbym zrolował tylko to, nie? No to był taki mały błąd. I ja tak to już byłbyśmy mówię, ale fajne było. Fajne, to mi się podobało. Żebym jeszcze raz. Nie wiem, ten ekwipunek bym musiał jakoś zmienić, bo to tragicznie wygląda, nie? Palce sobie weźmiemy od razu. Ale cóż, każdy po razie na razie, na razie, po razie. Antara nie było, także zapraszam, zapraszam. No wiem, że jestem.
Ej, ta postać to będzie normalnie jakaś karykatura, nie? A co? Później Hawla plus dwa mógłbym sobie nawet ustawić zamiast tego. Czy plus jeden w zasadzie. Dzięki czemu te nogawice możemy dać, a tutaj coś... Coś lżejszego by się znalazło nawet. No proszę. Dobra. Niech tak będzie. Cześć, Antar. <laughs> No mógł tylko czekać. Choć miałem pierścień, który mi regeneruje życie, nie? Niby. Cebulowy Havel do boju. No, czemu w ogóle żadna? Lol. <gasps> Co? Znowu? Znowu jeden H P przeciwnik? Znowu? Znowu?